Dzień dobry, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Tak, włącza mi się już Instagram. Chwilę tutaj na Was poczekam, czy zaczniemy razem. Yy. I gdzie jesteście? Nie mówcie, że śpicie albo usypiacie dzieci. <laughs> Cześć Aniu. Proszę daj znać, czy wszystko słychać, czy widać dobrze. Mam nadzieję, że tak. Jak ktoś się pojawi na Facebooku, to też dajcie znaka, czy jest ok. Wasza obecność i wasze czy komentowanie, czy łapki w górę zawsze dodają mi otuchy. No, dobrze, więc ja już powoli zacznę, żeby też nie przedłużać. Dziękuję Aniu za znak. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, że jesteście. Słuchajcie, zacznę, bo dzisiaj mam tak zakręcony dzień. Moje dzieci nie były układne i także tutaj yy, chcę zrobić to z Wami sprawnie, szybko, żeby wszystko powiedzieć, żeby nikt się nie obudził i nikt mnie nie wzywał. Ok, przypominam, słuchajcie, że mamy drugi tydzień wyzwania. Zaczynamy. I dzisiaj właśnie zaczynamy to tym live'em. Będziemy mówić sobie o etykietach produktów spożywczych, co na nich widać, co oznaczają pewne nazwy, czego się wystrzegać i jak te produkty dobierać, żeby one wpływały pozytywnie na nasze zdrowie. I o tym będzie dzisiaj. Poza tym przypominam, że i na Facebooku, i na Instagramie są, na Facebooku jest przypięty post odnośnie całego harmonogramu wyzwania tego tygodnia, a na Instagramie macie wszystko w relacji wyróżnionej. Na moim profilu, jak wejdziecie, to tam jest wyzwanie dwa tysiące dwadzieścia. Ok, witam pojawiające się osoby dalej. Przypominam też, że do wyzwania możecie sobie pobrać takie fajne grafiki, czyli tutaj możecie, e, taka tabela jest do monitorowania nawyków. Wpisujecie tutaj nawyk, nawyk, nad którym pracujecie. Ja Wam pokażę. Ja pracuję nad tym, żeby pamiętać o wodzie, żeby było mniej słodyczy, żeby były warzywa minimum w trzech posiłkach i dziesięć tysięcy kroków. No i zobaczcie, zaznaczam sobie krzyżykiem. I to tak nie jest, że mi tu wszystko idzie dobrze. No niestety były luki. W weekend też był pączek od babci. To z okazji dnia babci. Więc tak, nawet nie jeden. <laughs> Także dodatkowa aktywność, zobaczcie, tutaj wystrzeliła, bo to jeszcze było wyzwanie dla Patrysia, czyli zbieraliśmy nasze kilometry, przekształcały się w pieniądze, co było naprawdę super, więc zmotywowało mnie to do wychodzenia na spacery i robienia pięciu sześciu kilometrów. I druga tabela, którą możecie pobrać, to jest tabela do planowania posiłków. Możecie sobie tutaj zaplanować cały tydzień. I tu wpisywać sobie notatki, listę zakupów, co po prostu chcecie. Także myślę, że to jest przydatne. Jeżeli chcecie wrócić lub nie byliście ze mną w pierwszym tygodniu wyzwania, to wszystkie live'y na Facebooku są zapisane, natomiast dzisiaj albo jutro postaram się wrzucić też to na YouTube'a, żeby osoby, które nie mają Facebooka, mogły sobie to odświeżyć, bo był specjalny live odnośnie nawyków i planowania posiłków, więc już dzisiaj nie będę do tego wracać. A myślę, że warto, warto od tego zacząć przygodę ze zdrowym e, odżywianiem. Oprócz tego zachęcam do oznaczania, wstawiania zdjęć. Dziękuję, że to robicie. Ja też widzę Wasze zaangażowanie i osoby najbardziej zaangażowane oczywiście dostaną odpowiednie nagrody. Czyli będą dwie nagrody współpracę ze mną, indywidualne, dietetyczne, online, a pozostali uczestnicy, którzy też po prostu się wczują w to wyzwanie i będę widziała, że czy wysyłają do mnie zdjęcia, nie musicie koniecznie ich upubliczniać, jeżeli nie chcecie, ale jeżeli będę też no, miała od Was jakieś wiadomości, no to pozostali uczestniczy, uczestnicy otrzymają ode mnie po prostu zniżki na moje usługi dietetyczne i trenerskie. I oznaczajcie mój profil, czyli Pogromcy Kilogramów, czy to na Facebooku, czy na Instagramie, oraz dawajcie hashtag zmiany z Głodkiem, tak żebym mogła Was znaleźć i też zobaczyć, bo nie zawsze mi się tam wszystko wyświetli. No, to chyba tyle z takich organizacyjnych rzeczy. Z kim się jeszcze nie znam albo kto jest pierwszy raz, to ja nazywam się Magdalena Głodek-Marciniak, jestem dietetykiem, trenerem personalnym, instruktorem fitness. Yy, witaj, cześć Madziu, hej. Yy, instruktorem fitness, jestem psychodietetykiem. No i co? Lecimy dalej z tym tematem. Witam Was bardzo serdecznie wszystkich, dziękuję, że jesteście i zaczynamy o tych etykietach. Słuchajcie, yy, mi się zawsze podobało, yy, jak prowadziłam też warsztaty odnośnie etykiet, tutaj jeszcze w Łysomicach kiedyś, obok Torunia, jest takiej miejscowości, to właśnie przejrzałam sobie też prezentację, którą tam robiłam i znalazłam tam slajd i to są słowa Jamie'ego Olivera, mojego ulubionego też, jednego z ulubionych kucharzy. I przypomniałam sobie o tym, już dawno zapomniałam i Wam je przytoczę na początek. Zabójstwa są przyczyną zero przecinek osiem procent zgonów. Zabójstwa. Natomiast choroby związane z odżywianiem są przyczyną ponad sześćdziesiąt procent zgonów. Nikt jednak o tym nie mówi. I to jest taka trochę smutna prawda, że faktycznie mm, przejmujemy się albo takimi y, sprawami, które nie wpływają, do koń-, na które nie mamy bezpośrednio wpływu, a mało się przejmujemy tym, że na przykład właśnie to, że się źle odżywiamy, może powodować choroby u nas lub zwiększać ryzyko tych chorób. Także tym właśnie też live'em chcę Wam uświadomić, co w tej żywności się zawiera i dlaczego warto poświęcić kilka minut więcej na zakupy, na przeczytanie tych etykiet, na zapoznanie się z tym.
I zaraz przejdziemy sobie krok po kroku, jak to właśnie mówić, czyli zachęcam, zachęcam Was do tego, żeby czytać etykiety. A w komentarzach możecie mi dać znać, czy w ogóle czytacie, zwracacie na to uwagę, albo na co zwracacie uwagę, czy tylko czytacie skład, czy patrzycie też na tabelkę. Chętnie się z tym zapoznam i w trakcie sobie zobaczę albo pod koniec Wasze komentarze, żeby się teraz nie rozpraszać. Dobra, najważniejsze, co unikamy w żywności. Czyli jeżeli patrzymy na skład, to czego unikamy? Dla mnie no priorytet przede wszystkim cukier. Naprawdę sprawdzamy jego ilość i minimalizujemy ilość yy, kupowanych produktów z dużą ilością cukru. Yy, jeszcze tylko wspomnę, że najpierw taka będzie teoria, a później mam, przygotowałam różne dla Was paczuszki, opakowania i będziemy sobie to wszystko tutaj jechać, także będą przykłady, ale na początku takie wprowadzenie. Czyli ograniczamy cukier wszędobylski, który się kryje pod bardzo różnymi nazwami. Słuchajcie, to naprawdę jest bardzo, bardzo dużo nazw i producenci zazwyczaj nie używają tylko słowa cukier, żeby nam nie było tak prosto wiedzieć, że to jest cukier, bo możemy go spotkać pod słowami miód, miód sztuczny, cukier buraczany, melasa buraczana, cukier trzcinowy, cukier kokosowy, maltitol, syrop klonowy, syrop z agawy, czy już tutaj naliczyłam prawie dziesięć, maltoza, maltodekstryny. Nie wiem, czy już wszystkie, wszystkie wymieniłam, pewnie nie, ale naprawdę tych nazw jest dużo, dużo. Także, o, jeszcze sacharoza oczywiście, tak, czyli taki cukier, który mamy w cukierniczce. Ym, glukoza, fruktoza, syrop glukozowo-fruktozowy, syrop cukru inwertowanego, czyli naprawdę tych nazw może być kilkanaście, więc warto się też z tym zapoznać i wiedzieć, gdzie faktycznie ten cukier się kryje. A jeżeli nie do końca chcemy albo znamy te nazwy, to zawsze, co nam już powie i co producenci muszą robić, jak macie tabelkę, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, bo te tabelki i składy są zazwyczaj bardzo małe, ale macie tutaj zawsze wyróżnione w tabelce zawartość cukrów w danym produkcie. I jeżeli widzicie, że tam jest bardzo dużo tego cukru, to możecie stwierdzić, że faktycznie no, ten produkt raczej nie jest dobrym produktem. E, bo jak wiemy, cukier nam szkodzi, cukier powoduje otyłość, ale nie tyle, nie tylko. Przyczynia się do powstawania wielu chorób, więc nawet jeżeli ktoś nie jest otyły, jest szczupły, to powinien unikać produktów z cukrem i nie można sobie tak folgować, bo po prostu na przykład nie tyje od tego albo e, nic mu się nie dzieje, bo cukier, to jest udowodnione, jest no, substancją, która powoduje choroby. E, więc na pewno staramy się unikać go w takich produktach już gotowych. Czego unikamy? Unikamy kwasów tłuszczowych trans i kwasów nasyconych. Kwasy tłuszczowe trans znajdziemy pod nazwami tłuszcz roślinny, tłuszcz utwardzony, tłuszcz częściowo utwardzony.
I szczególnie tutaj wystrzegamy się właśnie tego tłuszcz częściowo utwardzony. Wtedy w tym produkcie jest bardzo dużo kwasów tłuszczowych trans i te produkty to są wszystkie produkty instant. Herbatniki, ciasteczka, batony będą zawierały sporo tych tłuszczów, kwasów tłuszczowych trans. A niestety według naszych regulacji tutaj unijnych producenci nie są zobowiązani podawać faktycznej ilości kwasów tłuszczowych trans. W niektórych krajach to jest, natomiast u nas nie muszą. Mogą się pochwalić, jak na przykład i najczęściej to robią, jak produkt zawiera mało kwasów tłuszczowych trans, to czasami jest dodawana taka informacja, ale u nas tego nie ma oznaczonego. No i tłuszcze nasycone też, też eliminujemy, to będzie też pod nazwą tłuszcz roślinny, tak? No i jak w tej właśnie tabelce z wartości odżywczych spojrzymy, spojrzymy, no to jeżeli też mamy dużą zawartość tłuszczu, tutaj akurat jest na samej górze, to, no to wiemy, że ten produkt zawiera sporo tłuszczu i raczej um, możemy stwierdzać, że są to raczej tłuszcze nasycone. Unikamy wszelkich barwników, czyli takich produktów mocno kolorowych. Jeżeli wiemy, że one mogą być chemiczne, to raczej unikamy tych produktów. Konserwantów, chemicznych aromatów i substancji chemicznie wytworzonych, czyli jakichś takich dodatkowych wzmacniaczy smaku, tego staramy się unikać, czyli im krótszy skład, tym lepiej, tak możemy sobie to takie kryterium przyjąć. Czyli jak bierzemy sobie produkt i patrzymy na niego, to i jak on ma wielką litanię składu, e, dlatego wszystko jest takim małym drukiem, <laughs> ale jak widzicie, dużo już e, jest, dużo po prostu tych produktów w składzie, to lepiej taki produkt odłożyć. On na pewno będzie produktem mocno przetworzonym. E, krótki skład i oczywiście wybieramy produkty mało przetworzone, czyli najlepiej takie świeże, które sami możemy gdzieś przygotować z nich inne dania, posiłki, czyli owoce, warzywa, czy ryby nieobrobione, mięso. Wszystko, co sami zrobimy, no to będzie dla nas lepsze niż takie gotowce. Pamiętajcie też, że stopień przetworzenia będzie ważny, bo no wiadomo, czy jak na przykład y, jakieś produkty typu chrupki, proszki, margaryny, y, no to instant, tak, takie proszki, no to będzie to produkt mocno przetworzony, nawet on, jeżeli będzie miał naturalne składniki, ale gdzieś tam na przykład ten y, zawartość minerałów, składników odżywczych, no będzie on uboższy w te składniki, więc y, zalecałabym takich produktów unikać o dużym jakby takim stopniu przetworzenia technologicznego. Jak widzicie jakieś dziwne nazwy, ich nie rozumiecie, to lepiej też odłożyć ten produkt. Nie wszystko musi być szkodliwe, no ale to większość tych takich nazw konserwantów czy substancji chemicznych będzie miało właśnie takie dziwne nazwy. To lepiej po prostu odłożyć ten produkt na półkę z powrotem.
I teraz właśnie odnośnie tego, czy wszystkie te E oznaczenia są dla nas niekorzystne. Oczywiście nie, i tylko no tutaj spis jest bardzo duży tych produktów E, więc jeżeli, no jeżeli nie chodzimy z kartką <laughs> i nie sprawdzamy każdego pojedynczo, to ciężko nam, ciężko nam stwierdzić, czy to będzie akurat to jest dobry, czy to jest przeciwutleniacz, czy to jest akurat substancja, która jednak może nam szkodzić. Więc tutaj te wcześniejsze, wcześniejsze moje wskazówki na pewno będą przydatne i wtedy nie musimy chodzić z całą listą, ale na internecie też znajdziecie wiele takich list, gdzie są oznaczone względem tego, czy są szkodliwe, czy jest na przykład podejrzany i czy jest całkowicie bezpieczny. Bo wiadomo, że część z tych substancji to są substancje dobre i w porządku i nie trzeba świrować, że wszystkie, wszystkie po prostu, wszystkie po prostu E są złe i tego nie można już kupować. Natomiast no, większość, yy, trzeba zachować czujność przede wszystkim, to jest, to jest na pewno. Co jeszcze znajdziecie na opakowaniu? Na opakowaniu znajdziemy po prostu, nie wiem, czy dobrze widać akurat takie opakowanie, że Protein Balls możecie znać. Eee, nie wiem, czy znacie. To będziemy go dalej omawiać, akurat mam tu go w pobliżu, ale coś mi się świeci w tym świetle i chyba dobrze nie widać. O, na przykład baton Ewy Chodakowskiej. Słuchajcie, czyli macie zawsze jakieś tam hasło, birał, takie reklamowe, tak? Ewa tutaj jest Chodakowska, zawsze jakieś oznaczenia, tutaj jest akurat bez glutenu, wegański, chyba naturalny, nie, bez glutenu, naturalny, superfoods i duża, duża zawartość białka. To wszystko to są hasła reklamowe i na to jakby zwracamy najmniejszą uwagę. E, nas interesuje skład, skład produktu i tabelka, która akurat w batonach jest zawsze najbardziej ukryta. Nas to interesuje, jeżeli chodzi o, o to, czy dany produkt jest dla nas dobry, czy nie. Hasła reklamowe nie, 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 nie patrzymy w ogóle na to i nie sugerujcie się tym. Zawsze sprawdźcie, bo Wam właśnie za chwilę pokażę różne kwiatki. Więc y, to mamy na produktach i na produktach mamy też takie nazwy. Mm, może zawierać śladowe ilości, czyli to jest ważne dla, dla osób, które są na diecie eliminacyjnej, albo na przykład czy nie jedzą glutenu, ale czy są celiakami, to będzie bardzo ważna informacja. No albo jeżeli właśnie mają jakieś alergie, to co po prostu może zawierać, albo że w danym zakładzie na przykład używane są i są wypisane te produkty, to jest istotne, więc jeżeli cierpisz na jakieś choroby, masz jakieś alergie, to, to jest ważna informacja dla Ciebie, więc zawsze to sobie znajdźcie i przeczytajcie.
I są takie oznaczenia terminów. Należy spożyć przed albo należy spożyć, należy spożyć przed. Eee, czyli oznacza to, że najlepiej spożyć ten produkt przed końcem minimalnej trwałości. Czyli jeżeli na przykład nie został on otworzony, a już jest po dacie, no i otworzymy go i on wcale, no nic mu się tam nie dzieje, nie widzimy jakiejś pleśni czy wyraźnych, yy, wyraźnych oznak yy, takiego, że ten produkt jest niedobry, to można go jeszcze zjeść, czyli najlepiej spożyć przed. On po prostu wszystkie swoje najlepsze właściwości ma przed tą datą, e, która jest na opakowaniu. Później po prostu może na przykład e, no, nie być najświeższy, czy nie, nie działać dobrze. I jeszcze jest druga, drugi, mm, jeżeli chodzi o daty produktów, to jest należy spożyć do. I tutaj, że po tej dacie, jeżeli mamy takie należy spożyć do, to po tej dacie nie powinniśmy spożywać danego produktu, bo po prostu jest ryzyko efektów ubocznych, tak? Czyli tu najczęściej jest do tych produktów takich świeżych, czyli czy, czy właśnie czy mięso na białoryby, raczej znajdziecie właśnie należy spożyć do, no bo te produkty tak psują się najszybciej, tak? Produkty, które będą czy suche, no to najczęściej będzie napisane najlepiej spożyć przed. Wiadomo, że nie jadamy produktów, które są z pleśnią, już taką widoczną widzimy, wyrzucamy cały produkt, bo ta pleśń jest w środku, więc tutaj z tymi mm, datami oczywiście trzeba patrzeć na daty produktów, żeby nie nabawić się jakichś chorób albo rozstrojów żołądka e, lub też żeby właśnie nie rozwijały się żadne inne chorobotwórcze, na przykład bakterie, których nie widać gołym okiem. Więc staramy się patrzeć też na te daty, tylko właśnie musimy wiedzieć, że jeżeli coś jest najlepiej spożyć przed, to jeżeli jest po tej dacie, to niekoniecznie oznacza, że musimy wyrzucić dany produkt. A jeżeli on był zamknięty, to tym bardziej można go jeszcze spożyć, jeżeli nie widzimy gołym okiem jakichś takich niepokojących zmian w tym produkcie. Więc to jest też ważna informacja na produkcie. Czy jeszcze coś tutaj z tych? No i chyba nie. To są takie główne informacje, na które mm, zachęcam, żebyście też patrzyli oprócz składu produktów. Ok, i mamy, mm, mamy jakby dużo też produktów takich różnych, z różnych grup teraz do wyboru, że idziemy do sklepu, to przede wszystkim mm, kuszą nas wszyscy tym, no bo generalnie trend zdrowej żywności jest y, bardzo silnym trendem i to jest fajne i to jest super, bo jest naprawdę dużo wartościowych produktów, ale niestety dużo też producentów leci na to, yy, że trochę wykorzystuje to jako hasła reklamowe, a nie do końca te produkty są dobre i zdrowe. Więc tutaj mam na przykład na myśli to, że jeżeli widzimy, że jakiś produkt jest wegański, bio, eko, no to, to nie znaczy od razu, że on jest dobry, że na przykład nie zawiera cukru, nie zawiera tłuszczów albo izomerów kwasów tłuszczowych trans. Zawsze trzeba przeczytać skład i zawsze trzeba być czujny.
E, a w ogóle, jeżeli właśnie chcemy kupować tą żywność bio i eko, to trzeba pamiętać, że na opakowaniu powinien być odpowiedni certyfikat, czyli to jest taki zielony, zielony znaczek z takim listkiem z gwiazdek. To znaczy, że ta żywność jest bio i taki produkt jest certyfikowany, bo najczęściej wiąże się to z wyższą, z wyższą sumą, jaką płacimy za dany produkt. Więc zawsze dobrze sprawdzić, czy faktycznie on jest takim produktem ekologicznym, bo wszystkie produkty ekologiczne muszą być oznaczone. Nie wiem, czy tu taki mam akurat. Yy, chyba ten baton akurat nie jest. Mm-mm. Nie, nie mam produktu. I wiecie co? Słyszę, że mój syn się obudził. Także yy, słuchajcie, rozłączam się na chwilę i wrócę do Was za chwilę. Także no, za jakąś chwilkę wrócę do Was. Mam nadzieję, że jeszcze poczekacie i zostaniecie tutaj. Widzimy się za niebawem.